11. kolejka rozgrywek Centralnej Ligi Juniorów U-15. Polonia Warszawa w biało-czarnych strojach podejmuje ubrany na czerwono zespół Talentu Białystok. Talentu, z którym na wyjeździe poloniści poradzili sobie bez problemu. Zobaczymy, jak będzie przy ulicy Konwiktorskiej w Warszawie na bocznym boisku. Oto skład warszawskiej Polonii: w bramce z numerem pierwszym Grzegorz Zagrabski, potem Sebastian Gołąb, Wojtek Chojczak, Radosław Borowski, Jakub Domański, Hubert Pilarz, Emre Celik, Kacper Karwowski, Jan Piasek, Igor Wysocki i z numerem 11 Łukasz Makarski. Tak wygląda pierwsza jedenastka Dumy Stolicy. Za chwilę skład gości. Kiedyś któryś z trenerów powiedział, że powiedz dziecku w piłce, że ma talent, to już ten talent straciłeś. Tutaj zdecydowano się, że cała drużyna będzie się nazywała właśnie w ten sposób, a pierwszą jedenastkę talentu tworzą Kuczyński, Filimoniuk, Hołowacz, Jaśkiewicz, Kajewski, Pewniuk, Tarasiuk, Żuberek, Szorc, Wolny, Stefanowicz. Poloniści walczą o czołowe lokaty w Centralnej Lidze Juniorów, walczą o zwycięstwo w tejże grupie. Ich najgroźniejszymi rywalami sąsiedzi z ulicy Łazienkowskiej, Legioniści, a także SMS Łódź, Escola. No i właśnie Polonia. To są te cztery zespoły, które będą liczyły się w walce o zwycięstwo. To pierwsze minuty meczu, konkretnie trzecia minuta spotkania. Od początku ruszyli poloniści na bramkę Kuczyńskiego i próbuje tutaj Piasek odebrać piłkę, strzał prawą nogą, ale minimalnie mija piłka spojenie słupka z poprzeczką. Jeszcze raz ta sytuacja. Jan Piasek, bramkostrzelny zawodnik czarnych koszul, tym razem minimalnie niecelnie. Od pierwszych chwil poloniści przejęli inicjatywę. Zresztą tutaj nikt, kto śledzi rozgrywki tejże grupy, nie spodziewał się innego obrotu spraw. Kolejna okazja, dośrodkowanie Chojczaka, ale znów bez efektu bramkowego. Pierwsze 5 minut już dwie okazje bramkowe stworzyli sobie miejscowi. To kolejna z nich znów w roli głównej Jan Piasek. Ma tam asystę obrońców, ale radzi sobie z nią. Piasek podał jeszcze do Huberta Pilarza. Pilarz! Ale zbyt odchylony pomocnik warszawskiej Polonii. Piłka daleko, wysoko ponad bramką Kuczyńskiego. Cały czas 0-0 w innych meczach tej kolejki. GKS Bełchatów, czerwona latarnia ligi, przegrał bardzo wysoko u siebie z Deltą Warszawa aż 2-10. SMS uległ Legii 1-2, a Escola podzieliła się punktami z Jagiellonią, remisując 0-0, więc jeśli Polonia wygra tutaj z Talentem, a jak widać szanse ku temu są, bo bardzo groźnie teraz kolejna sytuacja, ale Ale górą Kuczyński uderzał Piasek. Wprost jednak w bramkarza z Białegostoku. Jeśli poloniści wygrają z Talentem, no to doskoczą na 2 punkty do prowadzących w tabeli Legii i SMS-u, ale muszą w tych sytuacjach być przede wszystkim skuteczniejsi. Być może dziwią się Państwo, dlaczego pokazujemy tylko akcję Polonii, a Talentu właściwie nie, albo wcale wręcz nie. No, odpowiedź jest bardzo prosta. Talent w tej pierwszej połowie po prostu nie stworzył sobie sytuacji bramkowych, skupieni na defensywie, na obronie piłkarze gości. A taka taktyka nie mogła zbyt długo przetrwać. Oto 22 minuta i pierwszy gol dla polonistów, a jego strzelcem Hubert Pilarz. Ładnie zabrał się z piłką zawodnik z Warszawy. Mierzone uderzenie lewą nogą tuż przy lewym słupku bramki Kuczyńskiego. No i Polonia zgodnie z planem obejmuje prowadzenie 1-0, ale wcale nie zamierzała na tym poprzestać. Kolejna dobra akcja polonistów. Tym razem Pilarz dośrodkowuje, a uderza Makarski, ale jednak bez efektu bramkowego. Zobaczmy jeszcze raz tę sytuację. Zewnętrzną częścią stopy Makarski trafił w poprzeczkę. No i przy Konwiktorskiej cały czas jednobramkowe prowadzenie Polonii. Piłkarze Talentu cały czas ograniczali się do przeszkadzania, do statystowania, a dwoił się i troił w bramce Kuczyński, tak jak w tej sytuacji. W następnej kolejce Polonia pojedzie w delegację rozegrać mecz z inną drużyną z Białegostoku, ale z drużyną dużo mocniejszą, z Jagiellonią. O 14 w niedzielę to spotkanie. Już teraz zapraszamy serdecznie na bezpośrednią transmisję z tego wydarzenia z ulicy Słonecznej. Będą Państwo mogli na żywo za darmo obejrzeć ten mecz na naszym kanale YouTube. A to już fragmenty drugiej części spotkania. Podopieczni Macieja Wesołowskiego cały czas robią swoje, cały czas gniotą rywali, zaskakują ich, a to uderzeniami z dystansu, a to stałymi fragmentami gry. Cały czas jednak tylko jednobramkowe prowadzenie, rzut rożny dla warszawskiej Polonii. Kuczyński z najwyższym trudem. Jeszcze raz bramkarz Talentu zmuszony do największego wysiłku. Kacper Karłowski próbował zaskoczyć tutaj golkipera z Białegostoku. Bardzo duża przewaga czarnych koszul. Podobnie zresztą wyglądało to pierwsze spotkanie. Tam mimo tego, że poloniści kończyli mecz w dziesiątkę, to kontrolowali właściwie przez 100% wydarzenia, które działy się na boisku. Tutaj 11 na 11 bez właściwie fauli, bez kartek toczył się ten mecz pod dyktando czarnych koszul.
Talent no, nie miał za bardzo nawet możliwości tutaj do wyjścia z kontrą. Jan Piasek. Piasek cały czas ten zawodnik, uderzenie z dystansu lewą nogą znów. Wypada pochwalić bramkarza Talentu i przy okazji pozdrowić bramkarza Polonii Grzegorza Zagrabskiego. Bezrobotny w tym spotkaniu właściwie musiał zachować czujność, a jego koledzy starali się podwyższyć na 2-0, ale vis-a-vis Zagrabskiego spisywał się w bramce całkiem dobrze, a czasem po prostu szczęście pomagało ekipie z Białegostoku. Przejęcie w środku pola piłki przez polonistów. No i tu musi być gol, jest bramka na 2-0, podwyższa Jan Piasek. Lewą nogą właściwie dopełnił tutaj formalności. Ładny przechwyt polonistów w środkowej części boiska i w tym momencie w zasadzie było już po zabawie. O ile Talent mógł liczyć na jakąś jedną akcję na łut szczęścia, no to już odrobienie dwóch bramek przy takiej dysproporcji sił, jaką prezentowali tutaj piłkarze jednych i drugich, no właściwie graniczyło z cudem. Tymczasem poloniści szukają już kolejnego gola. No i ten gol właśnie w taki sposób pada, a jego strzelcem po raz drugi w tym meczu Jan Piasek, bramkostrzelny zawodnik warszawskiej Polonii. Podwyższa na 3-0. Jeszcze mało było bramek polonistom, szukali więc czwartego gola, ale tutaj niedokładnie w tej sytuacji. 3-0 prowadzą poloniści. Nic im w tym meczu już właściwie nie może się stać. Zmiany w jednej i drugiej drużynie. W Polonii pojawił się Łukasz Florczuk, który próbował szczęścia w tej sytuacji. Piłkarzom z Białegostoku nie za bardzo udaje się wyjść z piłką z własnej połowy. No i w taki dziecinny sposób tracą oni tutaj futbolówkę. No to, że tracą w dziecinny sposób, no jakby jest, można ich trochę usprawiedliwić, no bo jednak to bardzo młodzi zawodnicy. No i ci młodzi zawodnicy tutaj tracą czwartego gola, a jego strzelcem właśnie Łukasz Florczuk. Polonia, Talent Białystok 4-0. Bez większych problemów czarne koszule dopisują sobie 3 punkty, a na pewno o taki rezultat i o zwycięstwo będzie trudniej w Białymstoku. Już w niedzielę Polonia pojedzie tam zagrać o ligowe punkty z zespołem Jagiellonii.